A w dzisiejszej szopce dla reportera mecenas Kaszewiak Elbanowską ze studia. W sprawie dla reportera byli Jarosław i Ewa. Rodzice, którym bez powodu odebrano dzieci. Pani Jaworowicz jedzie na miejsce. Rodzice pokazują, że są religijni. No to już wiecie z poprzednich odcinków, że na pewno niewinni. Ojciec opowiada, że pracownicy pomocy społecznej...
Porwali go ze szkoły.
Och tak, już na bank, no zawsze pracownicy MOPS-u tacy źli. Sąsiadka mówi, że Ewa na pewno ma rację, bo...
I to była najlepszy uczeń w szkole.
Ja to już nie mogę tego pierdolenia czasami słuchać. A to kobieta ma ubrania poskładane, więc na pewno jest dobrą matką. A to dobrze się uczyła 20 lat temu, więc na pewno jest dobrą matką. A to ministrantem była, więc na pewno jest dobrą matką. Wracamy do studia. Ikonowicz mówi, że dziecko powinno zostać przy ojcach, bo...
To nie odziedziczy po nim tego wspaniałego błysku wokół.
Co ty I wtedy wjeżdża, to już jest kultowy tekst, cały na czarno, cesarz Palestry, mecenas Kaszewiak. Dla osób, które są tu nowe, to jest człowiek, który do sprawy dla reportera przychodzi zawsze przygotowany. I Kaszewiak zaczyna swoje kultowe z dokumentów wynika.
Problemy ze współpracą z sądem, z organami pomocy społecznej.
I wtedy przerywa mu Elbanowska, ta od praw dzieci.
Tak konkretnie to na czym to polegało?
Chwileczkę.
No to sobie kurwa trzeba było przeczytać. Kobieto, ty tam jesteś jako ekspert zaproszona. Kaszewiak z kulturą.
Jeżeli pani pozwoli mi się wypowiedzieć do końca, to wtedy będziemy dyskutować.
Potem Kaszewiak wylicza prawdziwe powody odebrania tego dziecka.
Dziecko nie chodziło do szkoły. Pisali samodzielnie usprawiedliwienia.
Czaicie? Dzieciak nie chodził do szkoły, a oni mu długopisem na kartce pisali, że jest chory. I żeby nie było, mnie mama też takie pisała. Ale ja nie miałem takich nieobecności, że aż się tym kurator zaczął interesować. I wjeżdża naczelna polska intelektualistka Karolina Elbanowska.
Proszę państwa, wiecie, czym się zajmuje adwokat?
Halo?
No to Kaszewiak.
Proszę pani, to, że pani wyjęła trzy świstki.
Jednak wkurwiony Kaszewiak to jest najlepszy Kaszewiak. Potem wypowiada się ekspert prawny, sąsiadka tych ludzi.
Dziecko nie może być odbierane wbrew woli rodziców.
Bardzo to interesujący pogląd.
Jedyny wypadku.
Czasami to jest mi nawet szkoda tego Kaszewiaka, że on się musi z takimi rzeczami tam użerać. Pani Karolinka potem dodaje:
Dziecko się odbiera z byle powodu.
Z byle powodu, czaicie? Z byle powodu. Ale to czekajcie, to jeszcze nie jest najgłupsze, co powie pani Elbanowska. Bo pani Elbanowska porównuje odebranie dzieci z powodu niechodzenia do szkoły ze Szwecją, gdzie zabiera się dzieci za...
Na przykład rodzice nie dają dziecku tylu hamburgerów i słodyczy, ile ono sobie życzy.
I Kaszewiak widać, że już ma dość tych głupot i czyta z laptopa kwit.
Rodzice są nadopiekuńczy.
Ja nie mogę, gardło mi boli. Nie, ja nie mogę, przepraszam.
A pani Karolina Elbanowska, poważny człowiek, poważny ekspert.
Program.
Mam dosyć, przepraszam.
Pani
Kaszewiak ją zaorał, więc ona sobie wychodzi. A raska przegrywy. I to jest znowu odcinek, o którym będą gazety pisały. Robaczki, a oprócz tego ja w lutym będę robił stand-up w Częstochowie, Katowicach, Jaworznie, Jeleniej Górze, Elblągu, Olsztynie i Opolu. Link do biletów w profilu. Do soboty.